Siemano, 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 ja jestem Adamovsky i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ten odcinek jest nagrywany dosłownie od razu po tym, jak zwiedziliśmy ten cały bastion.
Jak zakończyliśmy bastion.
No, ten bastion i będziemy teraz szukać fortecy, nie? Ogólnie tam mamy taką pustynię, znaczy się wyspę choćby, o, taki nowy biom jakby.
Teraz chcemy jakoś stąd wyjść.
I jest problem, że nie mamy bloku, więc pójdziemy szukać teraz fortecy. Jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, wbijajcie, zostawiajcie łapki do góry pod tym filmem, oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem i wbijajcie na ten odcinek, gdzie tutaj lutowaliśmy ten bastion.
Nie chodź tutaj ten, bo zrobiłem już most.
Dobra, ja też mam troszeczkę budulca.
Drodzy widzowie, patrzcie, co znaleźliśmy. Adamovsky, idź tam zobacz, idź tam pokaż.
Co? A! Forteca! Oh yeah!
Niemożliwe, dobra, ten ja idę troszeczkę jeszcze pozbierać.
Dobra, ja też idę pokopać i ci dam później to.
Drodzy widzowie, czy wy to rozumiecie?
To jest forteca obok bastionu.
Naprawdę. No dosłownie jakieś, nie wiem, z 20 kratek.
No, dobra, my tutaj zbieramy budulec.
Czekaj, ten ja tam będę się budował, ty tam nie zbieraj, ja tam będę się budował.
Dobra, ja ci też później dam ten, to co wykopałem, to ci później jeszcze dam. Dobra. Żebyś miał dodatkowy budulec jakby. Dobra. Pięknie.
Dobra, myślę, że tyle nam starczy. A teraz chodź za mną i...
Cyk, cyk, cyk. Dobra.
Czekaj, jeszcze to weź.
Chodź tu jeszcze, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja ci chcę dać to. Stój tam w miejscu. Stój, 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 stój. Zatrzymaj się. Dobra.
Spaliłeś to. Spaliłeś prawie te dwa, co mi dałeś. No, znaczy, no spaliłeś.
O nie.
Dobra, ja się będę tutaj budował, a ty idziesz za mną.
Dobra.
Dobra, więc zostawcie na start odcinka łapkę w górę. Subskrypcję.
Ej, wypadałoby troszeczkę do góry, co?
Czekaj, ten, bo chcę tutaj zrobić tak. Ja chcę tutaj tak się dokopać to, żeby do tego pierwszego filaru być na prosto, potem pójść prostą linią tam i do góry.
Mhm. Dobra, zrobimy tak. Co jest grane?
No więc tak jak już mówiłem, zostawcie na start odcinka łapkę w górę i subskrypcję. O, czekaj, jeszcze jeden klocek. Dobra, jestem już prosto.
Dobra, lecimy tutaj, kopiemy.
No nie, gościu, ten do końca tego tutaj naszego mostu zabrakłoby mi dosłownie 3 bloki, żeby dobudować się do pierwszego filaru.
Dobra, stary, to ja już... 3 bloki? Na serio 3 bloki?
No. I to na serio, na serio, na serio, na serio 3 bloki.
Dobra. Dobra, to ja już lecę tu, lecę, lecę. Stary, trzeba teraz współpracować w tej fortecy, bo to nie jest aż taka łatwa rzecz.
Dobra, teraz mi tutaj daj, żebyś znowu tego nie zwalił, daj mi.
Cyk, cyk.
A czekaj, on strzela do ciebie!
Dobrze. Dobra, teraz... Dobra, teraz... Czekaj, a może jednak 4 bloki? Nie, 3.
Dobra, jest git.
Ej, jo, serio, 3. Czekaj, raz.
Dobra, dobra.
Nie, 2. 2.
Mam jeszcze coś, trzymaj.
Mamy to! Potworna forteca!
Let's go.
I ostatnie 3 bloki i jestem na fortecy. Jo!
Lecimy tędy, stary. Lecimy tędy.
Subskrybujcie kanał.
Szybko, szybko, szybko. Tarcza, tarcza, szybko, szybko, szybko. O, dobra, jesteśmy bezpieczni chyba.
Ej! Ej, spójrz tutaj! Przecież to jest w połowie bastion, w połowie, no... forteca.
No tak. Tak, tak, tak. Tutaj, o kurde. Ja mam tarczę, więc spoko.
Spawner Blazów!
Dobra, dobra, dawaj. Dobra. Masz pałeczki Blaze'u, czy coś?
Niestety nie trafiła mi się.
Ej, nie niszcz tego, nie niszcz tego. My sobie poczekamy. My sobie poczekamy.
Niszczę. Pa, pa!
Nie! Ale teraz serio, czekaj, bo my chcemy zdobyć pałeczki z Blaze'u.
Dobra, rozdzielamy się. Rozdzielamy się.
Rozdzielamy się? Okej, no, jak chcesz. To ja lecę tędy. O kurde, mam te. Szkielety.
O nie! Szkielety te czarne!
Ja też mam je. Cyk, cyk, cyk. Dobra.
Ej, mam pierwszą kość na pimpka.
Dobra. A ja też mam jakąś komp, to ci mogę tam dołożyć potem. Kurde, to jest rzeczywiście. O, ja cię widzę. Lecimy teraz tu. O kurde.
Gdzie ja jestem w ogóle?
Oh man, oh man, oh man.
O kurczę, ej, gdzie ja jestem? O kurczę!
Jest refa. Kurde. Dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Myślałem, że już będę...
Ej, a co tutaj za płatki lecą? Co to za płatki tutaj lecą?
Co? No nie wiem. Dobra, ja lecę tego Blaze'a niszczyć. Cyk, kurde, dawaj miecz. Tarcza, tarcza. Dawaj, taki cwaniaczek jesteś. O kurde, 45 level, ty.
Brodawki znalazłem.
Ta, to zbieraj, zbieraj, zbieraj. Ja mam nadzieję, że zaraz jakaś skrzynka będzie, no.
Skrzynka! Krzesiwo, złoto, złota zbroja końska, 3 brodawki.
Kurde, ej, a mam pytanie, czy może być tutaj gdzieś netherite?
Nie wiem.
Znaczy się bloki netherite'u, czy coś w tym stylu, nie? Dobra, my lecimy dalej.
Ej, ten kopać piasek dusz, czy mamy już czy mamy już bardzo dużo na tego, na Withera?
Mamy wystarczająco, wystarczająco. Dobra, co my tutaj mamy?
Kolejna skrzynka.
Co ty masz do tych skrzynek taki fart?
Złoty miecz, dwie zbroje złote końskie i ten, i siodło.
Dobra, mamy spawner. Cyk, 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 cyk. Nie!
O kurde, gdzie ja jestem?
Ej, widzę właśnie nasz most.
Dobra. Ja tutaj, stary, muszę upolować tych... O, tutaj tych gości. Dobra, oni są zabarykadowani. Trudno. To my lecimy sobie tu.
Ej, gościu, gdzie ty jesteś?
Skrzynia! Skrzynia i... Diamenty!
Co?
Dwa diaksy, let's go. Zbroja końska, ale ja mam diamentową zbroję końską akurat w domku. Dobra. Co my tutaj mamy? Tutaj.
Mam skrzynkę kolejną.
I?
Krzesiwo i złota zbroja końska.
A, złota? Okej, okej, okej.
Mam już dwa krzesiwa.
Okej. Dobra, co ty tutaj jest? Co tutaj jest? Nic nie ma. Dobra, ale to jest duża forteca i to bardzo. Co my tu mamy? Jakieś zejście na dół.
I to jest mega duże.
No. Brodawki mam, dobra. Brodaweczki. Zbieramy. Pięknie. Cyk. Ten piasek tuż zbierać, żeby te brodawki jakoś...
Zbierz, zbierz, przyda się.
Dobra. Brodaweczki, yo. Dobra, dawaj, atakuj. Dobra, ja lecę tutaj, bo ja tu mam ciekawe wejście, takie do góry. O kurde, ale tu jest głośno. Skrzynia! Siodło! Nice, w końcu mogę mieć konia, nie? Oh my god. W końcu, bo nie miałem siodła, nie? Nie miałem, a teraz mam, mordeczko.
Stary, dwa refy mi zostały.
Dwa refy? O kurde. Trzymaj się tam, nie marnuj.
Staram się.
Ej, ale ta forteca jest naprawdę duża, ej. O kurde, ale to jest...
No.
O nie! Dobra, jem pierwszy ref.
Ej, najgorzej jest ten, że u mnie świeci słońce, nie?
Ja jem pierwszego refa, stary.
To jest najgorsze.
Pierwszy ref jemy, okej. Kurde.
Jak nie
Nie! Stary, ja mam przesrane.
O Boże, ile tutaj jest blazów!
Kurde. O to mi chodzi, że to jest masakra, masakra. Ej, czemu to takie...
Mam w końcu pierwszą pałę.
Ja jestem cały spocony, stary.
Jesteśmy kompletnymi spocuchami.
Dobra, lecimy. Bra. Kurde, poleciał. O kurde, bele. Jemy refa, widzowie.
Skrzynka!
Skrzynka, no.
A nie, przecież ja już lutowałem już.
Dobra, chodź tu, chodź, wrócimy się. To jest takie duże. Dawaj razem, bo to jest po prostu masakra. O. Dawaj. 1v1. A, dobra. I? Czy jest pałeczka? Nie ma. Serio, to jest masakra.
To jest jakaś skrzynka, ale tu już byliśmy. Ja bym proponował zejść w dół, widzowie. Może się...
Ej, skąd się creepery wzięły?
Jak creepery. Serio?
No bo tutaj wybucha coś!
Nie wiem. Mamy kość szkieleta, kości zostały rzucone. Takie powiadomienie przyszło, tylko tutaj Adamek Gaming chyba ma same problemy. O kurde, dobra, kość.
Niestety.
Oj. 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 Jemy. Szybko. Stary, co tu się dzieje? O, jesteś tu.
To jest kompletna masakra, nie?
No.
No i widzisz, co tu się dzieje? Tutaj naprawdę jakieś creepery są, no bo tutaj, żeby aż tak wybuchało?
Idę do ciebie.
To jest niemożliwe.
Gdzie jesteś? Cyk. Dobra, stary, atak, atak, atak. Jest!
Ej, czekaj, bo mam...
Pałeczka Blaze'u.
Jest! Ej, czekaj, bo ja mam jeszcze jedno... A nie, czekaj!
Skrzynia tam jest.
Przecież ja ten... Miałem ten... Znalazłem już 5 skrzynek.
Tylko dawaj tam, dawaj tam, bo my... O kurde. Pomóż mi! Ref, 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 ref. O, dobra.
Ja mam tylko jedną pałę, nie? A potrzebujemy... Nie wiem ile.
Ja też mam jedną pałę.
Potrzebujemy 6.
6, 6.
Czekaj!
Myśmy... Dawaj na drugą stronę, na drugą stronę, na drugą stronę. Blok, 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 blok jakiś. Cyk. Jedę na drugą stronę.
Jest! Jesteśmy tu.
O kurde.
Co ty robisz? Stracę przyjaciela mojego! <laughs>
<laughs> Brat traci przyjaciela. <laughs> Dobra, moja tarcza jest niezawodna, stary.
Zostały mi tylko 3 refy.
Dobra, bezpiecznie.
Ej, mamy 64 netherowe cegły, nie? Mam tyle tego, że no.
Wow. Kurde. Jest! Dobra. Co tu się dzieje?
Ej, to ja już mam pełny ekwipunek.
Pomóż mi!
Bierz tych blazów! Nie! Pałka!
Nie!
No, spłonęła.
Kurde, ale nie fart.
Ile masz pałek?
Ja mam dwie mam, dobra.
Gościu, stój tu chwilę! Stój!
Tam jest kolejny blaze.
Ej, stój!
No.
Stój! Trzecią masz.
Dobra, mamy trzy. Widzowie, lecimy na tego blaze'a zasranego.
Gdzie on znikł?
Nic nie ma. A, ej, tam chyba. Czekaj, czekaj.
Co to jest?
Czekaj, czekaj, coś zrobię ten.
Ej, tam był ten ślepy zaułek cały, stary. Tam był ten ślepy zaułek, wracamy się.
Dobra, zobaczymy.
Mamy trzy pałeczki, jeszcze trzy, czyli połowa. Mamy jakiegoś... O kurde, refa muszę zjeść.
Dobra, jeszcze potrzebujemy trzy pały i możemy iść.
No odwal się! Dobra. Kurde. Diamond! Dobra, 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 pięknie. Cztery pałeczki mam, dobra, nice. Cztery pałeczki mam.
Czekaj i pyk! Jest! Jest czaszka!
Masz? Dobra, mamy dwie czaszki, stary. Uff.
Mamy czachę!
A idę na drugą stronę. Proszę, żeby mnie nic
Mamy tą wielką, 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 wielką czachę.
nie zjarało. Dobra, cyk, lecimy, lecimy.
Ile masz czach?
Ja mam jedną niestety. Jeszcze jedna i jeszcze dwie pałeczki blaze'u i możemy w sumie wracać, nie? To coś...
To już masz cztery? Już masz cztery?
Tak, cztery mam, no.
Jest! Dobrze!
Dobra. Trzy refy mi zostały. Trzeba będzie dorobić. Dobra, jestem po drugiej stronie i nieodkryta część.
Ej, teraz czekaj, bo tutaj mam dwa szkielety. Czekaj, pyk.
Ja tu mam nieodkrytą część jeszcze, dobra.
O nie, zaraz zginę! Kurde, nie wyleciało z tego pierwszego. Dobra, czekaj, teraz tego drugiego. Pyk. Jest! Mam dwie czaszki!
Co masz?
Mam dwie czaszki! Jest!
Dobra, mamy trzy czaszki w takim razie.
Na Withera!
Nice, można walczyć z Witherem teraz.
Teraz jeszcze tylko trzeba ogarnąć dwie pałki i możemy stąd spadać.
No, ja...
Ej, a zapisałeś kordy portalu?
Oczywiście, oczywiście.
No i git. I dobrze.
Dobra, lecimy przed siebie. I czemu tu nic nie ma? Myślałem, że to będzie bardziej rozbudowane. Znaczy się... Tutaj... O, dobra. Jesteśmy w miejscu spawnu tych Witherów. Kurde. Znaczy się Witherów, co ja gadam? Proszę gasta. Kurde. Dobra, tu na szczęście nic z niego nie wyleciało. Co tu się...
Ej, mam trzy zbroje złote końskie.
Nice, nice. Ja mam diamentową i to mi starczy. Kurde.
Ej, jak te pałe, ten, masz, ten, ile masz tych pałeczek?
Cztery mam. Jestem przy spawnie blazów.
Aha.
Więc szybko.
O, kolejna skrzynka!
Zbieraj, zbieraj. Dobra. Kurde, piglin się na mnie rzuca, ty.
Cyk, cyk, dobra i 4 pałki cały czas, no kurde. Liczyłem na coś więcej cały czas, ale coś mi się wydaje, że teraz wyleci. Ostatnia pałeczka, nie. Znaczy się przedostatnia. Dobra, co tam masz w tej skrzynce, powiedz mi.
Żelazna zbroja.
To słabo. Cyk, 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 cyk. Cyk. 5 mam. Dobra, mam 5 pałeczek. Jeszcze jedna. Jedyna ostatnia.
Czekaj, dobra. Bo mam tutaj dwa blazy.
Dawaj, dawaj, atakuj.
Bo prawie zginąłem. Czekaj, mam dwa blazy. Raz.
46 level mam. O kurde.
Czekaj! Czekaj, z pierwszego nie wyleciała. Raz, dwa, trzy. Jest! Mam!
Jest! Mama, dobra, lecimy, stary, do portalu.
Czekaj, czekaj. Dobra, dobra, tego nie potrzebuję, dobra. Lecimy, szybko, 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 lecimy, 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 lecimy.
Dobra, widzowie, to Adamek Gaming będzie kierował na... Podałem mu kordy, napisał se i teraz będzie mnie kierował mordeczka.
Czekaj, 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 nie rozwalaj tego, ten ja ci rzucę.
O, dziękuję, dziękuję.
Nie ma za co. Pyk, pyk, pyk.
Pięknie. A, zabudował się skubany. Dawaj tu! Jak ci mam pomóc? Kurde. Dobra.
Jest! Ej, ostatnie moje refile zmarnowałem. Dasz trochę refili?
Masz jednego.
Dzięki.
Ja już mam dwa tylko.
On mnie tak bezczelnie bije. <laughs>
<laughs> Bije żonę. <laughs>
Ej, bijesz żonę.
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie! Coś ty zrobił. Do lawy musiałem wpaść, bo to wszystko twoja wina. Już zaraz będziemy. Wow. Więc...
Ej, to chyba tutaj już.
Tak? Do góry, no dobra.
Jest! Patrz!
Idealnie?
Patrz!
O kurde, dobra, wchodzimy widzowie do portalu.
Wróciliśmy! Papa Nether!
O kurde, bele, no, jestem, no.
Ej, wychodź. Widzowie, specjalnie przysunę do tego do mikrofonu moje ręce, więc teraz słuchajcie tego. Mam nadzieję, że to słychać na odcinku. No, więc tak, widzowie, dziękujemy wam za oglądanie. To by było na tyle. I zbrojka tylko 145 użyć.
A moja jest już czerwona.
Aha. No to wiesz, zanim jeszcze odejdę z Adamowic, no to musisz mi tą zbrojkę rozwalić.
Co ty gadasz? Nie odchodzisz.
Odchodzę.
Nie masz takiego pozwolenia. Dobra, widzowie, więc jeśli chcecie, żeby Adamek Gaming został, zostawiacie łapki, suba z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!
Pa, pa!